Już nie będziemy teraz czekać. Stoimy, można powiedzieć, na terenie, które stanowi najstarszą część naszego miasta. Z dokumentu wynika, że pierwsza, ta pierwotna lokacja miasta Krotoszyna miała miejsce tu na tym terenie.
600 lat temu.
No, ponad 600 lat temu. Prawdopodobnie była między 1411 a 1414. Dlaczego z dokumentu? Bo z dokumentu wynika właśnie, że pierwotnie była lokowane tutaj i miasto jeszcze nie w pełni było zbudowane, czyli kilka lat prawdopodobnie ten proces trwał. A ponieważ, no tak powiem, toczył się dość ślamazarnie i powolnie, dlatego dziedzic podjął decyzję, żeby przenieść miasto w bardziej korzystne miejsce pod względem gospodarczym. I to się stało.
25 lipca 1415 roku. Ale tu o tym jeszcze, o tym tutaj miejscu. Otóż wcześniej istniała wieś Krotoszyn. Ten kościółek pod wezwaniem Marii Magdaleny. Oczywiście to nie jest budowla z tamtych czasów, bo zbudowana na pewno była inna, ale w 755 roku ksiądz Piotr Rokossowski po prostu polecił wznieść. Ona była remontowana parokrotnie, a ostatnio po pożarze. Tutaj niektórzy mieszka bliżej, to nawet pamiętacie państwo, tak?
I widzieliśmy.
Została, nawet niektórzy widzieli, została pięknie odnowiona. Otóż, proszę państwa, dlaczego tutaj twierdzimy? Oczywiście głos decydujący należy do archeologii. Ja już zgłaszałem to i jeszcze raz zgłoszę to już na piśmie, żeby jednak podjąć badania, wiadomo, kwestie finansowe, ale to nie musi się stać w tym roku, ale żeby taka decyzja zapadła ze strony władz, by podjąć prace archeologiczne. Przed nami, jak spojrzymy w lewo, gmach obecnego gimnazjum numer 2, ale jego historia jest bardzo bogata. Otóż gmach został zbudowany w 913 roku jako seminarium nauczycielskie, ale oczywiście dla nauczycieli niemieckich. Niedługo tutaj popracowali nad kształtowaniem nowych nauczycieli, dlatego że w 914 roku wybuchła wojna i szkoła została przekształcona w szpital polowy, lazaret, mówiąc krótko.
I nasi po prostu zaskoczeni, kiedy wynurzyli się z lasu od strony Sulmierzyc, maszerując od Odolanowa. W historii naszego miasta tutaj z tego miejsca chciałbym powiedzieć. Otóż każdy, kto jechał, to widział ten krzyż stojący tam na górce. Otóż proszę uważać. To miejsce jest związane z ważnym wydarzeniem w naszych dziejach, jaka była Konfederacja Barska w latach 1768-772. Etap, trzeci postój, też w miejscu historycznym, związanym z powstaniem styczniowym, w ogóle z polskim życiem narodowym podczas pruskiej niewoli. Rada Ludowa upamiętnia to wydarzenie w tablicach. Tu także znajdował się, można powiedzieć, jakby taki arsenał, magazyn broni. Właśnie ta broń została tutaj przewieziona.
Się tutaj zmieścimy.
No właśnie.
Stoimy w kolejnym historycznym miejscu. Przed nami kościółek. Potocznie mówimy pod świętego Rocha, a tak faktycznie jest pod wezwaniem świętego Fabiana i Sebastiana. Zbudowany około 1572 roku. Widzimy kościółek drewniany na planie krzyża greckiego, czyli równoramiennego, kryty gontem, jak widzimy. Środkową część wieńczy wieżyczka zwana latarnią, zwieńczona krzyżem.
Brawo, brawo, wielkie brawa. Są z nami oto nowi bibliotekarze. Cudownie, cudownie. Ciekawe, ile książek przeczytali po drodze. Myślę, że pani dyrektor z nami się podzieli. Przejechali metę, zaliczamy! 385 kilometrów tylko do przejechania jeszcze i do przebiegnięcia dla pozostałych uczestników dzisiejszego. Proszę uważać, żeby się zmieścić w tej bramce. O, są tutaj z nami też uczestnicy, fantastycznie. Widzę przedstawicieli Stowarzyszenia Razem. O, jest Ela z nami. Uwaga, Ela, żebyś trafiła w bramkę. Są, przejechali, ale jest dużo was dzisiaj, dużo, dużo. Bardzo dużo.
Zapowiadane było 80 uczestników, którzy przejechali 25 km. 100, ponad 100, pani Joanna, pani burmistrz mówi, że 100, ponad 100, a więc rekord świata. Przeczytali w tym czasie pół biblioteki. Pół biblioteki przeczytane z okazji 25 km. To rzeczywiście można wiele przeczytać. Wiele przeczytać, a więc są z nami uczestnicy rajdu odlotowy bibliotekarz. Brawo, brawo.